Właśnie łączymy się teraz tutaj na żywo, póki jeszcze na kanale YouTube działamy. Dobrze. Sława, bracia i siostry, witamy teraz, oprócz radiosłuchaczy, witamy tutaj widzów kanału YouTube, na którym jeszcze będziemy nadawać live'y, tak, z Radia Sławenia. Tutaj już schowamy. Dobrze. A więc witamy tutaj w Radiu Sławenia. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dzisiaj będzie jeden z ostatnich live'ów w tym tygodniu, ale też live'ów na żywo razem z radiem, gdyż teraz przede wszystkim wyjeżdżam, a po drugie będę chciał potem prowadzić live'y właśnie tylko w radiu, żebyście słuchali. Coraz więcej osób można wtedy, jak to się mówi, zaprosić do słuchania radia. Jeszcze raz podaję dla ciekawskich link z wszelkimi objaśnieniami, jak radia słuchać na razie. To jest slawenia. Ojejku, nie wyszło. Zaraz tutaj link podam. slawenia.zapto.org. Tam znajdziecie też ramówkę. U góry będzie teraz jest inaczej zrobiona, nie jest na jednej stronie. Wchodzicie w ramówkę i tam macie dni, które Was interesują. Zrobiłem dla Was specjalnie do przodu na tydzień ramówkę. Także jeszcze teraz będę starał się z tym radiem nadzorować pracę radia. Przez ten czas moich wyjazdów będę starał się właśnie też czasami tutaj nawet z live'em się pojawić, co się dzieje, jak to wszystko wygląda, tak? Na razie Radio Sławenia nadaje przez właśnie tamten kanał stronę slawenia.zapto.org. Można wejść z playera, jeżeli ktoś ma flash playera, choć przeglądarki już to jest przestarzała technologia, nie obsługują. Można tam wejść, pobrać pliki albo program VLC i pobrać M3U program nawet na komputerze i otworzyć go automatycznie w programie VLC dokładnie. I tak jest na Androidzie. Ja tak samo swojego radia słucham na przeglądarce VLC i jest w pięknej jakości i wszystko działa, tak? Tylko czasami jeżeli ktoś zadzwoni, to po prostu trzeba sobie odświeżyć, bo leci wtedy z opóźnieniem radio. I tyle. Tak, na iOSie działa w HTTP i jak tam naciśnie pani no tam pani zobaczy, tam są linki. Można kliknąć i mój człowiek, jeden z serwisu obsługi radia ma właśnie iPhony i na iPhone'ach działa, tak? W każdym razie i śmiga dobrze.
Też serwisanci już przygotowują aplikację Java, która będzie dostępna już na każdą komórkę, nawet na te starsze. Czyli będzie można pobrać aplikację Java z naszej strony, zainstalować, oczywiście odblokować oczywiście możliwość instalowania z innych źródeł, tak? Javy i Jawę będzie można zainstalować tą aplikację Radio Sławenia na komórce i odtwarzać sobie bezpośrednio przez aplikację, nawet na tych starszych komórkach. Ja będę testował na tych starszych Nokiach, na starszych Samsungach i tak dalej, które mam akurat, takie telefony z klawiszami, także myślę, że w tym kierunku będziemy szli. O, tak to wygląda. Teraz tak, dzisiaj się ubrałem do Was trochę, właśnie jak już powiedziałem, z flagą Słowenii, ubrałem się uroczyście też. Dzisiaj wyjeżdżam, w każdym razie zobaczymy te wiadomości przy okazji, co się dzieje na granicach. Będę przekraczał właśnie granice, a później no, w ciągu miesiąca przekroczę granicę trzech państw. Także zobaczymy z Polską i w Unii. Zobaczymy, co się będzie działo. To na pewno Was poinformuję, czy jest spokój, czy jakieś dziwne właśnie kontrole są, to się okaże. Jeszcze raz, tamten film był po to na żywo live, że może to mobilizacja, miejmy nadzieję, że to ćwiczenia, to tylko było po to, żeby zwrócić uwagę na to, że się coś dzieje, ale też zwrócić uwagę na to, że jesteście bezbronni w tym momencie. Po prostu jesteście bezbronni i powinniśmy to zmienić wspólnie. Właśnie Radio Sławenia, dlatego w przyszłym tygodniu, myślę, uda mi się w trakcie wyjazdu, podróży opracować plan. Będą nauki z przysposobienia obronnego. Przynajmniej myślę, w radiu będą 2 razy dziennie, a tu w YouTubie co drugi, trzeci dzień się pojawi. Także warto słuchać Radia Sławenia. Niedługo także będą miejsce z podcastami, gdzie będziecie mogli pobrać zaległe audycje, z tym, że opcja ta jest za darmo, będzie dostępna dla osób, które miesięcznie wspierają Radio Sławenia. Nie wiem, 10 zł miesięcznie, 15 zł miesięcznie, ale wspierają, to będą mieli dostęp do wszelkich podcastów i audiobooków, a osoby, które chcą po prostu sobie słuchać za darmo radia, czyli nie wspierać naszej działalności, tylko po prostu czerpać z niej wiedzę, no to będzie można We Frankfurt Order, no właśnie, że będzie można pobierać wtedy dla tych osób, które nie będą chciały wspierać naszego radia, tylko po prostu korzystać sobie z niego i z wiedzy, wówczas będą mogły pojedynczo, jeżeli będą zainteresowane jakimś audiobookiem z podcasta, sobie zakupić taki audiobook. Przy czym te pieniążki wszystkie, jakie będą właśnie zgromadzone, będą na finansowanie tylko radia i tak samo twórców, którzy na przykład swoje książki czy audiobooki tutaj udostępniają, tak jak na przykład zapraszam do wspierania Czesława bez haosowania, mojego przyjaciela, który dla Was specjalnie otrzyma stare nagrania i będą bardzo dużo audiobooków dla Was nagrywa, także one będą do posłuchania w Radiu Sławenia tylko oraz dla osób, które będą chciały wesprzeć jego pracę, będzie można także zakupić jego audiobooki. Jego podstrona będzie oczywiście na stronie slowianskadusza.com, na której to będziemy wszystkich współorganizatorów podstrony tworzyć, którzy z nami współpracują i tworzą Radio Sławenia. Odwiedź Tomasza, zróbcie razem live'ika. Powiem tak, no w najbliższym czasie nie mam w ogóle czasu, nie będzie mnie, będę za granicą, a live'y u Tomka są bardzo długie, po 3-4 godziny, to naprawdę to trzeba na to się przygotować. To obiecuję, że jakiś live na pewno będzie u Tomka, jak się z nim skontaktuję, tylko że z tym na razie ja od dzisiejszej nocy już będę podróżował, także kupę tysięcy kilometrów pokonam i po prostu nie będę w stanie po prostu prowadzić rozmowy, bo będę zmieniał kraje i po prostu nie będę mógł. W każdym bądź razie faktem jest taki. Zaczynamy, myślę, że w przyszłym tygodniu, najdalej za półtora, prowadzić właśnie lekcje z przysposobienia obronnego. Czyli jak się zorganizować, jak reagować na te syreny, które sprawdzają, jak reagować na służby, jak reagować na to, na zmieniającą się sytuację oraz później jak sobie radzić. To takie podstawowe rzeczy, które na pewno survivalowcy znają, ale będzie trzeba pokazać Wam, w jaki sposób po prostu najprostszy przygotować sobie plan działania, który musimy mieć, każdy dom musi mieć, żeby móc przetrwać te czasy, które i nadchodzą, i to, co się będzie działo, żeby umieć po prostu reagować. Jak robić broń w garażu? Matea? O nie, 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 w życiu. Ja wam powiedziałem, jest taki, no, jest broń na gumowe i metalowo-gumowe kule, gazowa, 50 kaliber, HDR 50, wpiszcie sobie w internecie, jest dostępna niemieckiej firmy.
Reaguje i zachowuje się jak prawdziwa i do tego ma takiego kopa na 10 metrów, że nie radziłbym nikomu poniżej 10 metrów się zbliżać do nas, nawet w grubych kurtkach. Jesteście się w stanie obronić i to jest legalna broń w Polsce, także póki jest, kupujcie. Możecie kupić, <laughs> nie robię reklamy, ale w tej firmie, w sklepach militarnych i tak dalej, kupujcie i możecie mieć. Trzymajcie oczywiście z dala od dzieci, bo to jest niebezpieczne, ale naprawdę warto mieć. Nie, chodzi mi głównie, do kogo wy tu piszecie? Nie, mi chodzi głównie o ćwiczenia, abyście ćwiczyli w domu i żebyście mieli plan. Możecie nawet w zeszycie sobie zapisać, możecie zrobić z tym cokolwiek chcecie. Sprawdzę godzinę. Muszę kontrolować godzinę. Dobrze, mamy jeszcze pół godziny, niecałe. W każdym bądź razie musimy teraz zacząć działać, ale lokalnie i u siebie w domu. Także Radio Sławenia zarządza właśnie ćwiczenia z obrony cywilnej i myślę, że w przyszłym tygodniu już będzie opracowany plan. Już mam go tutaj. Jakie lekcje po kolei, krok po kroku będą przeprowadzane tutaj z Wami i co drugi dzień na YouTubie, jeżeli się uda, a tak to codziennie w Radiu Sławenia będą nagrane lekcje, także zapraszam jeszcze raz na slawenia.zapto.org. Tam jest instrukcja, jak pobrać pliki niektóre, żeby otworzyć właśnie, odtwarzać nasze radio, które nadaje codziennie. Nawet mój wyjazd jest nieważny. Ważne, że radio będzie cały czas działać między godziną 8:55 a 23 codziennie. Pracowałem dla Was teraz przez 3 dni po 12 godzin i zrobiłem dla całą ramówkę aż do przyszłego wtorku. Także mimo mojego wyjazdu radio cały czas będzie nadawało. I słuchajcie, bo bardzo ciekawe wykłady są. W piątek Wam bodajże też czwartek, piątek zrobiłem takie wykłady, że one, te trzy części ważne takie są po kolei, po sobie, czyli z przerwami na małą przerwę, na herbatę, kawę, na napicie się czegoś, zjedzenie, po 10-15 minut przerwy i będą po prostu wykłady tematycznie, po prostu są w tej chwili poukładane. Także warto, żeby poznać tą ostatnie 300 lat historii i tego, jak tu jesteśmy. A